Za 250 milionów złotych na obrzeżach Sanoka wybudowany zostanie nowoczesny zakład karny. Będzie mieścił około 1000 skazanych, z których większość będzie mogła pracować. Przybędzie też ponad 300 miejsc pracy w ramach służby więziennej. Z centrum Sanoka zniknie stary areszt śledczy, a teren odzyska miasto. Decyzje zapadły dziś, a poinformował o nich wiceminister sprawiedliwości Patryk Jaki.
W Sanoku powstanie budynek więzienny, ale też hale produkcyjne, w których będą pracowali osadzeni.
Nie tak dawno mieliśmy wbitą łopatę pod Centrum Rehabilitacji Sportu.
Jeżeli przychodzi jakiś przedsiębiorca i zagwarantuje nam, że przez lata zatrudni więźniów, to my w zamian za to budujemy halę pod jego produkcję i zwracamy prawie 40% kosztów zatrudnienia takiego więźnia miesięcznie. Tak? Czyli dla przedsiębiorców to generalnie jest dobra oferta. Problem polega na tym, że dużo osób, które do tej pory mówiło, że trzeba to zrobić, to w takich kluczowych momentach wymięka po prostu.
Wiceminister deklarował, że miejsc pracy z pewnością będzie 30, ale jeżeli znajdą się przedsiębiorcy chętni do współpracy, to może nawet 600.
I my musimy się zdecydować, to znaczy...
Inwestycja będzie realizowana w ramach programu modernizacji służby więziennej.
Cieszę się, że program, który rządowy, który jest zapisany, modernizacja służby więziennej, właśnie jednym z aspektów było polepszenie i budowa nowych zakładów karnych i to jest pierwsza jednostka, która jest ogłoszona w ramach tego programu i mamy zabezpieczenie finansowe. Panie ministrze, za to serdecznie dziękuję.
Dla Sanoka to ważna inwestycja, ponieważ zakład karny wraz z zakładami pracy dla więźniów będzie źródłem dodatkowego dochodu samorządu z tytułu podatków. Stary areszt śledczy w Sanoku zostanie wyburzony, a działka przekazana miastu.
Ten zakład docelowo, proszę Państwa, ma wyglądać tak.
Proszę zobaczyć, jak to wielka inwestycja, jaka to wielka inwestycja.
On będzie zlokalizowany na działce 11-hektarowej z wypłaszczeniem, z trzema półkami, tak to będzie wyglądało, a jednocześnie, no mówię, te prawie 40 arów w środku miasta, ta działka zostanie przeznaczona na miasto. Nasi tutaj
Pierwsi skazani mogą trafić do Sanoka w 2020 roku.
dystrybutorzy muszą zapewnić